Cześć. Dzisiaj miałem nagrać jeden z kolejnych moich poradników Minecrafta, lecz niestety buraczek, cebulaczek nie wyraził na to zgody. Dlatego też dzisiejszego odcinka niestety, ale nie będzie. Ale w nagrodę policzę wam, ile kropel deszczu spada w ciągu 30 sekund. No, rozumiecie, to jest takie drzewo, że... O co chodzi tutaj? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. 150, 180, 23, 65, 42, 43, 39, 29, 29, 100, 168, 149, 30, 35. Może nie było to 30 sekund, ale dokładnie policzyłem, że w tym czasie spadło 32 miliardy 335 tysięcy kropel deszczu. Na razie. Hemoglobina, woda, mistyfikacja, taka sytuacja.
Mama told me one day I'ma blow up big and I'ma be.